Większość z Was zapewne dziwi się, dlaczego stoję w typowo tekstylnym komplecie przy sportowej dziewięć pięć cztery. Ale właśnie tak miało być, ponieważ dzisiaj zaprezentujemy Wam test Helda Renegade ze spodniami Murdock. Tekstylnego, sportowego, ale uniwersalnego zestawu, gotowego na wszystko. Więc mieliśmy go na różnych motocyklach, w różnym otoczeniu, także na tych sportowych. Held Renegade, jak i spodnie Murdock stanowią komplet, który możemy sobie kupować osobno, dobierać różne rozmiary, na przykład mniejsze spodnie, większą kurtkę. Oba te produkty zbudowane są z materiału siedemset pięćdziesiąt D Tactel DuPont, czyli materiału wytrzymałego na tarcie. Mamy także bezpośrednie wzmocnienie bezpieczeństwa w postaci ochraniaczy Sastec na łokciach i barkach, a także na kolanach. Niestety, jeżeli chodzi o ochraniacz na plecach, tutaj musimy sobie to dokupić. Held Renegade, pierwszy bojowy test przeszedł razem z nami w Hiszpanii, kiedy zabraliśmy go w bardzo ciepły klimat w porównaniu do polskiego, ponieważ tam na początku w zasadzie marca było dwa razy cieplej niż w Polsce w maju. Koło dwudziestu ośmiu stopni to były te najprzyjemniejsze momenty. Później wróciliśmy do Polski, nastał maj, miało być ciepło, nie jest. Więc sprawdziliśmy ten zestaw także podczas deszczu oraz w momencie, kiedy było chłodno i bardzo wietrznie. Goście z Helda powiedzieli mi, że mogę ten zestaw wziąć na jakikolwiek motocykl bym chciał. Chociaż standardowo widząc, y, kolesia ubranego w taki sposób, widzimy do, go na G S-ie. Tak, e, tutaj mieliśmy okazję pojeździć na Triumfach bardzo mocno klasycznych. Pojawiła się sportowa dziewięć pięć cztery, czy chociażby Nakedy, to mocne Nakedy w postaci Horneta czy Street Tripla sześć siedem pięć w wersji R. Na tych wszystkich, e, motocyklach Held spisywał się bardzo dobrze i za chwilę wyjaśnię dlaczego. Przede wszystkim, e, Hiszpania. Otwieramy wentylację. E, tak jak w większości kurtek wentylację mamy dostępną na rękawach. Tutaj jest naprawdę długi ten pas wentylacyjny, możemy sobie go odpiąć bardziej, mocniej. Dodatkowo mamy wentylację tutaj w okolicach bark. E, z jednej strony jako nawiew, z drugiej strony jako wywiew. Wentylację mamy także na plecach i to też dosyć spory. Natomiast to, czego nie spotkałem się w żadnej innej kurtce niż właśnie w Heldzie, to jest specjalny patent wentylacyjny, czyli otwieramy pierwszy zamek, tutaj mamy zapięty właśnie drugi zamek i cały ten pasek to jest mesh, który wpuszcza do środka dużą ilość powietrza i rozprowadza to po tkaninie trzy D mesh, która jest w środku. Pomimo, że to nie jest kurtka meszowa, bo jak widzicie tutaj mamy zbity materiał, to i tak do środka wpada ogromna ilość powietrza i mogę zaświadczyć osobiście, że do dwudziestu ośmiu stopni nie ma żadnego problemu z nadmiarem ciepła. Skrót H A T, Held Air Technology. System wentylacji Helda który, no, tak jak powiedziałem, działa tutaj bardzo dobrze, nawet do dwudziestu ośmiu do trzydziestu stopni w momencie, kiedy jedziemy, mimo że mamy czarną, tekstylną kurtkę, która nie jest meszowa, tylko właśnie jest zbitym materiałem, nie ma problemu, cały czas chłodne powietrze nas otacza i wylatuje. W momencie, kiedy zabraknie słońca, tak jak właśnie u nas w Polsce w maju, w środku mamy dwa ratunki. W pierwszym z nich jest podpinka ocieplająca, która będzie zapewniała nam ciepło, więc w temperaturach do piętnastu stopni możemy jeździć w krótkim rękawku, nadal nam będzie ciepło. Druga z nich to jest membrana wodoodporna. Dzięki temu zestawowi żaden deszcz tak naprawdę nie będzie nam straszny, więc w razie właśnie niepogody, kiedy zaskoczy nas taki deszcz lub spodziewamy się po drodze takiego deszczu, to Held zapewni nam odpowiedni zestaw na taką pogodę. Po prostu kiedy mamy lepszą pogodę, wszystko wypinamy, kiedy mamy gorszą pogodę, zbroimy się i wpinamy wszystko do środka. Kurtka zapewnia nam kilka poziomów regulacji, na samym rękawie mamy trzy takie regulacje. Mamy także regulację w pasie. Kurtkę możemy spokojnie spiąć ze spodniami, ponieważ mamy tutaj zamek trzysta sześćdziesiąt stopni. Do Renegade idealnie pasują spodnie Murdock, które są przez Helda polecane jako zestaw. Spodnie są zbudowane dokładnie w tej samej technologii co kurtka. Mamy dostęp do kieszeni, które są zapinane na zamek. Tutaj mamy dodatkowe kieszenie, które nie są zapinane na zamek, ale mamy rzep plus napy, więc nie ma szans, żeby się nam to otworzyło i są to kieszenie wodoodporne. Oprócz tego mamy ogromną ilość odblasków na spodniach, na kurtce, także jesteśmy widoczni w zasadzie zawsze i wszędzie. Co mnie jeszcze zaciekawiło, spodnie także, także są oczywiście wodoodporne. Fajny zamek tutaj jest. Tu mamy guziczek, odpinamy, tu mamy dodatkowo dwa jeszcze takie wszywki, dwie, dwie, dwie napy. W przypadku, kiedy nam się zachce coś zrobić, nie? Załatwić na przykład, to musimy chwilę się rozbroić. To nie jest tak, że odepniemy sobie zamek i już możemy, ponieważ tutaj nas czeka mała niespodzianka, a mianowicie to jest właśnie membrana wodoodporna. Potrzebujemy na to chwili, nic tutaj nas nie ciśnie. Mamy właśnie także dodatkową regulację w pasie dzięki temu wbudowanemu pasowi. Kurtka Renegade kosztuje ponad tysiąc złotych, spodnie w zasadzie tak samo, więc kupując taki zestaw wydajemy ponad dwa tysiące złotych. I teraz pytanie, dlaczego te zestawy są takie drogie, skoro możemy na rynku kupić inne zestawy tekstylne, także wykonane z dobrych materiałów, znacznie tańszych albo chociaż trochę tańszych. Już Wam tłumaczę, dlaczego tak jest.
Przede wszystkim Held jest niesamowicie wygodny. Zobaczcie także na grubość tych zamków. W innych kurtkach tego typu nie spotkałem się z tak grubym zamkiem, a już co najmniej dwa zamki zniszczyłem. Kolejne rzeczy wpływające na wygodę. Zobaczcie na ten kołnierz. Magnes. I to jest na tyle mocny magnes, że on sam się zapina. W zasadzie nie musimy pamiętać o tym, że musimy go zapiąć. Zapinamy się tutaj. Zapięte. Kołnierz jest bardzo, bardzo miękko wykończony. To nie jest tylko malutki paseczek. Tutaj mamy tego materiału sporo. Cała szyja, która jest wysoko zapięta, jest tutaj przyjemnie ubezpieczona przed wiatrem. W taki sam sposób są wykończone mankiety i Held zapewnia, że Renegade to nie jest taki typowy zestaw tekstylny, ale ma bardzo dużo D N A sportowego. D N A sportowe siedzi, mi się wydaje, głównie z tyłu, ponieważ mamy bardzo długi tył. To sprawia, że na przykład kiedy nie mamy dedykowanych spodni połączonych ze sobą zamkiem, to kiedy mamy na przykład zwykłe dżinsy motocyklowe, to w pochyleniu na motocyklu trochę bardziej sportowym nasze nerki, nasz tyłek nie będą odsłonięte. Nie nabawimy się przy tym wstydu. To, co zawsze rzuca mi się w oczy w kombinezonach, a tutaj jest niewidoczne, to panele stretch. Ta tkanina nie jest widoczna od razu, ponieważ cała kurtka jest ciemna, natomiast tutaj mamy bardzo duży właśnie panel stretch, kawałek stretchu, który wchodzi tutaj aż pod pachę. Ten materiał mamy tutaj właśnie także na spodniach w kroku, a na pewno kilku z Was już się spotkało z tym, że w spodniach motocyklowym mieliście pęknięcie właśnie w kroku, bo ja miałem w kilku. Spodnie tekstylne mają także wzmocnienie ze skóry na tyłku. Bardzo dobra rzecz, w przypadku szczególnie kiedy będziemy szorowali tyłkiem o asfalt. Jest to kawałek skóry, tak Wam powiem. Szczerze, tak się macając po dupsku, to, e, to, to czuję się lepiej, jak mam ten kawałek. Held Renegade. Około dwa tysiące złotych trzeba wydać za komplet razem ze spodniami Murdock. Dlaczego tak drogo, to już wiecie. Czy warto? Moim zdaniem tak, ponieważ Held spisał się zarówno w te najbardziej gorące dni, kiedy byliśmy w Hiszpanii, jak i w bardzo chłodne dni, kiedy testowaliśmy nakedy i takie deszczowe dni jak dzisiaj. Nawet w deszczu ten zestaw sobie świetnie dawał radę, więc jeżeli mamy na przykład, nie wiem, sportowego nakeda i nie chcemy jeździć cały czas w skórze, to taki Held Renegade wydaje się bardzo dobrym pomysłem na rozwinięcie naszej garderoby motocyklowej. Tyle ode mnie, trzymajcie się.